B M B M, witam, witam widzowie tego typu. Witam, witam. Łobaben tego typu. Łobaban. Chwilę poczekam na was, bo chciałem takie puścić informacje, bo później będziecie mieli pretensje do mnie, widzowie. I wolę wam przekazać, niż żeby było jakieś, jakiś kwas. Widzowie, jest dla was taka informacja, widzowie. Ja wiem, że zamówiliście pozdrowienie życzenie, to jeszcze nie dostaliście, widzowie, no sorry, sorry, widzowie. W tym tygodniu wam wszystko ogarnę. W tym tygodniu wam wszystko ogarnę, pozdrowienie życzenia. Wczoraj był ostatni dzień na zamówienia do dwudziestej drugiej, ale jak posta puściłem yy, wam, widzowie, czy byście chcieli, żebym jeszcze tydzień przedłużył, to sporo osób pisało, że tak. No to po prostu przedłużam wam jeszcze o tydzień. Ja nie jestem chamem, widzowie. Staram się iść na łatwiznę z wami. Wiem, muszę ogarnąć wam tam pozdrowienie życzenie, które jeszcze nie dostaliście. No ale nie mam kiedy. Widzowie, łobabek. No i dlatego to wszystko tak się popieprzyło, widzowie. Dlatego informuję was, żeby nie było ekscesów. Widzowie, możecie cały czas sobie jeszcze zamawiać do końca tego tygodnia, bo specjalnie wam puściłem posta, bo chciałem się dowiedzieć, czy byście chcieli, czy nie. Ja wiem, że teraz każdy jest, widzowie, przed wypłatą, tak jak ja, jak każdy człowiek przed wypłatą, to wszystko rozumiem. Ale w tej promocji, tej złoty pięćdziesiąt, co które wam zrobiłem tą promocję, trzymam się tej promocji cały czas. Widzowie, tylko jest podstawa. Skręt i dla kogo to pozdrowienie czy życzenie, w zależności co zamawiacie.
Widzowie. No dobra, kończmy. To jest dla was informacja. Jak coś, to śmiało yy, piszcie do mnie. Jak coś, jakieś pytanie czy coś takiego, to zawsze możecie pisać. Jak coś macie, jakieś pytania, co jak, piszcie na moim fanpage'u prywatnie, na pri i wam po prostu będę odpowiadał. Jak coś macie, jakieś tam, nie wiem, e, pytanie czy coś takiego. No dobra, kończę, a wy przy tym czas możecie sobie jeszcze zamawiać przez ten tydzień, który was się zapytałem. Dostałem sporo komentarzy, że tak, by, byście chcieli, to robię tego typu. Trzymajcie się, bębenc.